Ferrari podjęła decyzję. W Maranello rozgrywa się ostatnia wielka karta sezonu. Żadnych spektakularnych oświadczeń, żadnych proklamacji dla mediów, ale w boksach wszyscy wiedzą. Jeśli ta aktualizacja nie zadziała, celem nie jest już wygrywanie w 2025. To po prostu przetrwanie do 2026. I dziś, z tajnym testem w Mugello, Scuderia wypuściła na tor nie tylko nowe, tylne zawieszenie, ale także przeżycie projektu SF25. Nazywają to Filming Day, ale doskonale wiemy, że za tymi 12 kilometrami kryje się znacznie więcej. Charles Leclerc i Lewis Hamilton byli obecni na torze, obserwowani z bliska przez Freda Vasseura i Loica Serę. Strategiczny wybór. Przed Spa nie było innego sposobu, aby zrozumieć, czy nowe zawieszenie może w końcu rozwiązać chroniczną niestabilność tylnej części, która dotknęła całą pierwszą połowę mistrzostw. Problem nie jest tylko mechaniczny, to kwestia koncepcyjna. Z powodu nowej pozycji zbiornika i cofniętej jednostki napędowej, skrzynia biegów została skrócona, pozostawiając mniej miejsca dla tylnego zawieszenia pull rod. Rezultat? System niezdolny do efektywnej współpracy z przodem. I tu wchodzi w grę nowy układ, który przewiduje niższy punkt mocowania górnego ramienia. To nie jest banalna modyfikacja. Trzeba sprawdzić, czy węglowa struktura pokrywająca skrzynię może wytrzymać naprężenia generowane w tej strefie. Jeśli tam pęknie, wszystko przepada. Leclerc zrozumiał to od razu. Monakijczyk nie wyraził wielkiego entuzjazmu po pierwszych okrążeniach. Według źródeł bliskich Maranello miał powiedzieć, że zachowanie tylnej części poprawiło się tylko marginalnie. Żadnego cudu, żadnej rewolucji. Tylko małe kroki naprzód. Za mało, jeśli chce się niepokoić McLarena, który leci. Z drugiej strony boksu Hamilton przyjął bardziej dyplomatyczne podejście, ale i on, pod maską doświadczenia, nie ukrył pewnej frustracji. Wrażenie jest takie, że wewnętrzne oczekiwania były znacznie wyższe. Zresztą sam Loic Serra obiecywał, że z tym zawieszeniem pakiet mógłby w końcu wyrazić potencjał nowego dna wprowadzonego w Austrii. To dno, zmodyfikowane ponownie dla Silverstone, już udowodniło, że generuje więcej docisku aerodynamicznego z mniejszą wrażliwością na wysokość od ziemi. Ale brakowało kluczowego elementu, aby to naprawdę wykorzystać – stabilności podczas hamowania i w szybkich zakrętach. I to dokładnie jest tym, co to nowe zawieszenie próbuje oferować. Nie będzie to rewolucja widoczna z zewnątrz, ale to różnica między utrzymaniem się na powierzchni a definitywnym zatonięciem. Tymczasem w korytarzach Maranello pracuje się też na innym froncie – kierownictwo hydrauliczne. W Anglii zarówno Leclerc, jak i Hamilton narzekali na trudność w umieszczeniu maszyny dokładnie tam, gdzie chcieli, szczególnie w zakrętach o wysokiej prędkości. Problem, który na torach jak Spa przekształca się w wyrok.
Bo tam, jeśli pomylisz się przy wejściu w zakręt, tracisz całe sekundy. I wtedy pytanie jest proste. Czy to zawieszenie testowane dziś w kontrolowanych warunkach będzie naprawdę gotowe, aby wytrzymać presję weekendu wyścigowego jak ten w Belgii? Bo jeśli nie, nie będzie odwołania. Luka z McLarenem nie może być wypełniona dobrymi intencjami. Potrzebne są rezultaty. Potrzebne są dziesiąte. I według szacunków inżynierów ta modyfikacja powinna przynieść co najmniej 3. Ale to szacunki, niepewności. Tymczasem frustracja rośnie. Leclerc jest zmęczony jazdą w słynnym trybie Leco, konfiguracji, która ogranicza wydajność, aby uniknąć uszkodzeń dna. Tymczasowe rozwiązanie, które stało się stałe. I Hamilton, który przybył do Maranello z ambicją natychmiastowej walki o tytuł, staje przed tymi samymi niepewnościami, które dręczyły go przez ostatnie 2 lata w Mercedesie. Ale jest jeszcze jeden element, który niepokoi. Zachowanie tylnej części w fazie kompresji. Stary system nie był w stanie efektywnie zarządzać zmianą wysokości podczas przyspieszania, narażając samochód na częstotliwości pompowania aerodynamicznego trudne do kontrolowania. Teraz, z przyjęciem nowej krzywej pracy zawieszenia, ma się nadzieję uniknąć wchodzenia monoposto w rezonans z turbulencjami generowanymi przez dno. Jednak nic nie gwarantuje, że to wystarczy, szczególnie jeśli Ferrari nie będzie skłonne przekroczyć granic. Mercedes na przykład przyjął znacznie bardziej agresywną filozofię. I rezultaty, przynajmniej na poziomie rozwoju, zaczynają być widoczne. W Chinach Ferrari próbowało wszystkiego. Ale ceną była dyskwalifikacja obu samochodów za nadmierne zużycie blanki. Od tego czasu Maranello wybrało ostrożność. Ale ostrożność nie wygrywa mistrzostw. Stawka jest najwyższa. Jeśli aktualizacja Spa zawiedzie, wtedy głosy o możliwym porzuceniu projektu 2025, aby skoncentrować się całkowicie na 2026, staną się znacznie bardziej konkretne. W takim przypadku Hamilton i Leclerc znaleźliby się w walce o okazjonalne podia, mając nadzieję, że McLaren i Red Bull się wzajemnie wyeliminują. Ale czy to naprawdę cel Ferrari? Czy Ferrari musi naprawdę dalej wierzyć w ten projekt? Czy jest już za późno na uratowanie 2025 roku? Napisz to w komentarzach poniżej. I jeśli kochasz tego typu analizy, których nikt nie ma odwagi robić, zapisz się natychmiast do kanału. Każde kliknięcie pomaga nam przybliżyć Cię do prawdy, którą inne zespoły wolałyby ukryć. Uczucie unoszące się w Maranello to uczucie stania przed rozdrożem technicznym i emocjonalnym. Z jednej strony jest ambicja, duma i ciężar nazwy, która nie może pozwolić sobie na pozostanie w grupie średniaków. Z drugiej strony jest rzeczywistość, twarda i niewygodna, która opowiada o Ferrari wciąż niezdolnym do zbudowania kompletnego, stabilnego, spójnego samochodu. Dlatego aktualizacja Spa reprezentuje znacznie więcej niż prosty pakiet aerodynamiczny. To cienka linia między przyszłością jako protagonista a kolejnym sezonem żalu. Na razie jedynym konkretnym faktem jest to, że nowe tylne zawieszenie zostało przetestowane. Działa? Jest lepsze? Czy naprawdę coś zmienia?
Zależy od tego, kto odpowiada. Technicy są pewni siebie. Mówią o szerszym oknie pracy, o bardziej przewidywalnej odpowiedzi w krytycznych fazach, o większej kompatybilności z przejrzanym dnem. Ale piloci wydają się mniej przekonani. Leclerc opuścił Mugello bez oświadczeń, a Hamilton, mimo utrzymania spokojnego profilu, nie pokazał entuzjazmu, którego się oczekiwano. I wtedy zastanawia się, czy u podstaw wszystkiego nie leży jeszcze głębszy problem. Nie techniczny, ale kulturowy. Bo jeśli zespół jak Ferrari z nieograniczonymi zasobami i dostępem do najlepszych narzędzi padoku nadal goni, nigdy nie nadając tempa, to może kwestia nie dotyczy tylko mechaniki. To kwestia podejścia, wizji, odwagi. Mercedes zaryzykował, przewrócił koncepcję. I nawet jeśli wyniki nie są jeszcze definitywne, sygnał jest jasny. McLaren ośmielił się. I teraz prowadzi mistrzostwa z arogancją tego, kto wie, gdzie zmierza. Ferrari natomiast nadal chodzi po linie. Nie eksponuje się, nie przekracza, nie forsuje. Chroni się. I próbując uniknąć spektakularnych błędów, kończy uwięzione w przeciętności. To wielkie niebezpieczeństwo ukryte za każdym małym ulepszeniem. Bo jeśli pakiet SPA będzie działał tylko częściowo, czy wystarczy to, aby przekonać kierownictwo do kontynuowania tej drogi? Czy będzie to tylko kolejna iluzja, która rozpłynie się po dwóch lub trzech wyścigach? Tymczasem czas ucieka. Dystans do McLarena rośnie i presja na pilotów staje się nie do zniesienia. Leclerc jest coraz bardziej sfrustrowany. Nie z braku motywacji, ale dlatego, że czuje, że potencjał, który ma w rękach, jest ciągle hamowany przez ograniczenia strukturalne. Hamilton natomiast wie, że każdy zmarnowany sezon to jedna szansa mniej na przepisanie swojej legendy. Jednak obaj nadal wierzą, bo to właśnie robi prawdziwy pilot. Wierzy nawet wtedy, gdy liczby mówią coś przeciwnego. Następne weekendy powiedzą wszystko. W Spa zobaczy się, czy nowe ustawienie będzie naprawdę zdolne pozwolić dnu pracować w strefie maksymalnej efektywności. Czy uda się ustabilizować maszynę na szybkich odcinkach bez kompromitowania wyjścia z wolnych zakrętów? Czy będzie można w końcu odblokować te 0,3 na okrążenie, które oddzielają marzenie od rzeczywistości? Ale przede wszystkim zrozumie się, czy ta Ferrari jest gotowa przestać przeżywać i zacząć walczyć. Wyzwanie będzie także psychologiczne, bo jeśli Spa pójdzie źle, trudno będzie utrzymać wysokie morale. Technicy zaczną myśleć o 2026. Piloci zastanawiać się, czy warto dalej w to wierzyć. I fani, już zmęczeni latami niespełnionych obietnic, mogą całkowicie porzucić wszelką nadzieję. Dlatego każda aktualizacja, każdy feedback, każda zdobyta dziesiąta ma ogromną wagę właściwą. Nie chodzi już tylko o konkurowanie. Chodzi o przetrwanie kolejnego sezonu przejściowego. Dziękujemy za śledzenie nas do końca tego filmu. Jeśli także wierzysz, że Ferrari musi więcej ryzykować, aby wrócić do wygrywania, napisz to w komentarzach.
I nie zapomnij zapisać się do kanału, aby nie przegapić kolejnych ekskluzywnych aktualizacji ze świata Formuły 1. Kliknij film, który za chwilę pojawi się na Twoim ekranie i kontynuuj z nami tę podróż w prawdę, której zespoły nie chcą, żebyś znał.